W tym miesiącu sporo mówimy na temat młodzieży, między innymi za sprawą Euro U dwadzieścia jeden, jakie jest rozgrywane w Tychach, ale warto także wspomnieć o grupach młodzieżowych G K S-u Tychy, bo był to wyjątkowo udany sezon.
Tak, wszystkie cztery nasze roczniki zakończyły już w tej chwili treningi i rozgrywki ligowe. Można powiedzieć, że każdy zespół według nas, trenerów oczywiście, rozwinął się i poszedł znowu do przodu krok. Oczywiście wiele pracy przed nimi, ale, ale te wyniki są zadowalające.
Który rocznik zrobił największy postęp, z, z którego rocznika jesteś najbardziej zadowolony?
Czy tutaj ciężko powiedzieć, gdyż te zespoły z racji zmian rozgrywek spowodowane przez, przez P Z P N troszeczkę się zmieniały i, i troszkę, szczególnie w roczniku U siedemnaście dziewiętnaście było rotacji, ale trzeba powiedzieć, że, że każda grupa ma w swoich szeregach wyróżniających się zawodników, a to jest najważniejsze.
Tą wisienką lub truskawką na, na torcie mógł być awans do Centralnej Ligi Juniorów. Taki lekki niedosyt pozostaje, ale jednak chłopakom chyba należą się ogromne brawa, bo przed sezonem mało kto zakładał ta, taki zwrot akcji.
Wiadomo, no jesteśmy rozczarowani wynikiem końcowym, tak, przegranym w rzutach karnych z Górnikiem, ale trzeba powiedzieć, że te dwa spotkania pokazały, że nie ma między nami a, a Górnikiem czy Ruchem, który dzisiaj walczy o mistrza Polski, jakiejś przepaści, tak? Jesteśmy, można powiedzieć, równorzędnym przeciwnikiem. Nawet można powiedzieć, graliśmy troszeczkę młodszym składem niż, niż ma Górnik i niż ma Ruch teraz w tej chwili w finale z, rozgrywek. No nie udało się, ale na dzisiaj dla nas najważniejszą miarą taką jest to, ilu tych zawodników ma szansę zaistnieć na poziomie seniorskim w pierwszej drużynie. No już dzisiaj spora grupa zawodników ma szansę się pokazać trenerowi.
No właśnie, chyba dobrze układa się ta współpraca na linii koordynator grup młodzieżowych, trener drużyny rezerw, a sztab szkoleniowy pierwszego zespołu, bo ci młodzi zawodnicy, którzy się wyróżniają, przechodzą taką naturalną drogę z U dziewiętnaście do zespołu rezerw, a następnie są włączani do kadry pierwszego zespołu.
No każdy z tych chłopaków ma troszeczkę inną ścieżkę, tak? Bo jeden chłopak idzie, można powiedzieć, z juniora od razu do, do seniora, z, nawet z drużyny U siedemnaście można tak powiedzieć, a na przykład inny przechodzi przez wszystkie szczeble, od U siedemnaście, dziewiętnaście do, poprzez rezerwy i tam dopiero przez tą drużynę przechodzi do, do seniorskiej piłki. Tak. No przede wszystkim cieszy to, że my jako trenerzy młodzieży, ja jako koordynator jesteśmy zauważalni w klubie i, i z nami się rozmawia na, to, na, na temat młodzieży. Cieszy to, że w pierwszej kolejności patrzy się najpierw na naszą młodzież, a nie, nie zagląda się po Polsce i nie ogląda się, co, co jest w Polsce, tylko tu u nas. Bo naprawdę y, mogę z, z czystym sumieniem powiedzieć, że tu są wartościowi chłopcy, y, którzy zasługują na, zasługują na danie im szansy.
Konrad Jakubczyk, taki zawodnik, o którym chyba warto wspomnieć. Chłopak, który był maskotką, był wilkiem, jest Właśnie w trakcie meczów jako maskotka równie dobrze prezentuje się na boisku, co zauważył sztab szkoleniowy pierwszego zespołu.
No jest to chłopak, który utożsamia się z klubem od małego, tak? Życie go troszeczkę doświadczyło i dzięki, dzięki można powiedzieć, naszej pomocy dorabia sobie jako, jako maskotka, ale przede wszystkim na boisku już sprzedaje swoje umiejętności, jest mega charakternym chłopakiem i mam nadzieję, że ten, ten charakter też i pokaże w piłce seniorskiej.